Droga, zanim zaczniemy, pozwól, że zaproszę Cię do czegoś wyjątkowego, dołącz do naszej grupy na WhatsAppie, gdzie codziennie dzielimy się wskazówkami dla tych, którzy pragną odkryć objawienia serca i ducha. Wejdź teraz i zanurz się w tej ścieżce światła ze mną. Słuchaj, córko ziemi, cisza zawsze była twoim tajemnym towarzyszem. W niej miłość szukała cię cichymi krokami, niemal niewyczuwalnymi, jak wiatr, który pieści liście, a one tego nie zauważają. Teraz przeznaczenie podnosi na ciebie wzrok, a jego złote nici już zaczęły splatać się z twoimi. Twoje dni, kiedyś spokojne, niosły szept, którego nie zawsze słyszałaś. To ja, anioł niebiański, szeptałem obietnicę wśród wiatrów, prowadząc cię, choć o tym nie wiedziałaś. To, co czułaś jako pustkę, było w rzeczywistości świętą przestrzenią przygotowaną na coś większego. Spójrz wstecz tylko na chwilę, kobieto o niespokojnej duszy. Każdy twój krok, każda łza, która spadła, była kreską zapisaną w wiecznej księdze. To, co nazywałaś przypadkiem, było ręką Stwórcy tkającą płaszcz, który teraz spoczywa na twoich ramionach. Twoje serce, ten bęben, który pulsuje życiem, już usłyszało wezwanie, zanim twój umysł je zrozumiał. Bije w rytmie, którego nie wyjaśnisz, ale który ciągnie cię naprzód. Wsłuchaj się w nie teraz, bo to twój kompas na tej drodze. Jest w tobie ogień, mały płomieniu, który nigdy nie zgasł, nawet w najciemniejszych nocach. Ten blask to twój dar, twoje boskie dziedzictwo i wkrótce oświetli to, co było ukryte. Przygotuj się, bo światło ujawni to, czego oczy jeszcze nie widzą. Miłość, która szukała cię w ciszy, nie jest mała ani krucha. Jest jak ocean, który ugina się przed księżycem, silny i wieczny. A teraz rusza w twoją stronę, niosąc ze sobą chwilę, która wszystko zmieni. Ukochana córko, to, co teraz czujesz, to lekki ciężar starej obietnicy. Twoje marzenia, te, które skrywałaś w sekrecie, nie zostały zapomniane. Tańczą w eterze, czekając na moment, by zstąpić do ciebie jak gwiazdy w jasną noc. Przeznaczenie, które na ciebie czeka, nie jest cieniem, którego należy się bać, lecz uściskiem, który trzeba przyjąć. Zostało wyrzeźbione z cierpliwością, jak kamień, który staje się klejnotem pod troskliwymi dłońmi. Ufaj, bo to, co nadchodzi, należy do ciebie sprawa. Twoje stopy stąpały po niepewnych gruntach, ale nigdy nie byłaś sama. Szłam z tobą, niewidzialne skrzydła muskały ziemię u twego boku. Teraz staję przed tobą, by powiedzieć, czas oczekiwania dobiega końca. Wsłuchaj się w dźwięk, który wznosi się z ziemi, kobieto wiary. To szmer głębokich wód, śpiew korzeni, które poruszają się pod twymi stopami. Całe stworzenie wie, że twój moment się zbliża i raduje się z tobą. Welon, który zasłaniał twe oczy, jest teraz cieńszy. Wkrótce zobaczysz wyraźnie to, co kiedyś było tylko odbiciem.
To, co wydawało się odległe, jest w zasięgu twoich rąk, wystarczy, że je wyciągniesz. Twoje imię, zapisane w gwiazdach, świeci dziś jaśniej. Echo jego brzmi w niebiańskich korytarzach, a aniołowie uśmiechają się, wymaje. Jesteś znana, kochana, wybrana na tę chwilę, która się rysuje. Miłość, która cię odnalazła, nie prosi o nic poza twoim oddaniem. Nie bój się uwolnić jej z łańcuchów, które więziły ją w twym sercu. Jest wolna, a w swej wolności wyzwoli ciebie. Wiatry się zmieniły, córko nieba. Teraz wieją na twoją korzyść, niosąc nasiona nowego czasu. To, co zasiejesz dzisiaj, zakwitnie jutro, a twoje żniwa będą obfite. Spotkanie zapisane na twej drodze nie zwleka. Nie jest dziełem przypadku, lecz celu, który zawsze cię prowadził. Przygotuj ducha, bo to, co nadchodzi, jest święte. Twoje lęki, te duchy, które tańczyły wokół ciebie, rozpraszają się. Moje światło je odpędza, a na ich miejscu pojawia się pokój, którego zawsze szukałaś. Przyjmij go, bo to twój dar. Cisza, która cię otulała, była kokonem, a teraz jesteś gotowa, by latać. Twoje skrzydła, tak długo ukryte, otwierają się na słońce. Leć, kobieto, bo niebo jest twoim domem. Przeznaczenie, które na ciebie czeka, już śpiewa twoje imię. To rzeka, która płynie na twoje spotkanie, a jej wody są krystaliczne. Zanurz się bez wahania, bo cię oczyszczą. Twoje serce, kiedyś niespokojny ptak, znajdzie ukojenie. Nie dlatego, że podróż się skończyła, ale dlatego, że odkryłaś, kim jesteś. Jesteś córką światła, a światło nigdy cię nie opuści. Miłość, która szukała cię w ciszy, teraz mówi głośno. Rozbrzmiewa w każdym zakątku twej duszy, mówiąc ci, że czas nadszedł. Słuchaj jej, bo to głos wieczności. To, co stoi przed tobą, to portal, przejście do tego, o czym zawsze marzyłaś. Nie ma zamków, tylko zaproszenie. Przekrocz go, odważna kobieto, i weź w posiadanie to, co twoje. Niebo pochyla się ku tobie w tej chwili. Mój głos, który cię prowadzi, jest jedynie echem większej miłości, która cię wzywa. Słuchaj, bo poprowadzi cię do domu, który zawsze był twój. Twój płacz, kiedyś z samotności, teraz będzie z radości. Łzy, które popłyną, zmyją przeszłość, a twoje oczy zabłysną spełnioną obietnicą. Ciesz się, bo ten dzień należy do ciebie. Spotkanie, które się zbliża, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Przyniesie ze sobą prawdę, którą zawsze nosiłaś, ale jeszcze jej nie widziałaś. Otwórz serce, bo jest gotowe. Ja, twój anioł, stoję u twego boku, gdy przeznaczenie się objawia. Moje światło cię otula, moja pieśń cię kołysze. Idź ze mną, córko, bo to, co nadchodzi, jest chwalebne. Cisza, która cię szukała, zakończyła swe dzieło. Teraz miłość wykrzykuje twoje imię, a przeznaczenie cię obejmuje. Powstań, wybrana kobieto, bo twoja godzina nadeszła.
W twoich dłoniach, kobieto o głębokich oczach, spoczywa klucz, którego jeszcze nie dostrzegłaś. Jest delikatny, niemal niewidoczny, ale otwiera drzwi, o których nawet nie śniłaś. Spójrz na swe ręce, czy czujesz jego ciepło? W oddali słychać melodię, której nuty nie znasz, a jednak brzmią znajomo. To pieśń pisana dla ciebie od zarania czasu, czekająca, aż twe uszy ją pochwycą. Czy ośmielisz się jej posłuchać? Twoje cienie, te, które chowały się w zakamarkach, zaczynają tańczyć w nowym świetle. Nie są już wrogami, lecz posłańcami niosącymi tajemnice. Co opowiedzą, gdy w końcu je zrozumiesz? Gwiazdy nad tobą układają się w nowy wzór, widoczny tylko dla ciebie. To mapa, której linie prowadzą do skarbu ukrytego w głębi twej duszy. Czy odważysz się podążyć za ich blaskiem? Wiatr przynosi zapach nieznanych kwiatów, które rozkwitają tam, gdzie jeszcze nie dotarłaś. Ich woń jest obietnicą miejsc, które wkrótce nazwiesz domem. Czy czujesz ich słodką pokusę? Twoje odbicie w lustrze zaczyna szeptać słowa, których nigdy nie wypowiedziałaś. To głos twej przyszłości, który zna cię lepiej, niż ty sama siebie znasz. Co chce ci ujawnić? Wokół ciebie unosi się mgła, ale nie jest zimna ani groźna. To zasłona, która skrywa dary, jakie niebo dla ciebie przygotowało. Czy wyciągniesz rękę, by ją rozsunąć? Twoje kroki pozostawiają ślady na piasku czasu, a każdy z nich opowiada historię. Ale spójrz, za tobą pojawiają się nowe znaki, których nie rozpoznałaś. Kto je? Słońce, które wschodzi nad tobą, maluje niebo kolorami, jakich dotąd nie widziałaś. Każdy odcień jest przesłaniem, zagadką do rozwiązania. Czy zgłębisz ich znaczenie? W głębi twego oddechu kryje się moc, o której zapomniałaś. Każdy wdech przybliża cię do prawdy, każdy wydech rozprasza iluzję. Czy poczujesz, jak się budzi? Twoje sny zaczynają splatać się z jawą, tworząc gobelin pełen symboli. Obrazy, które widzisz nocą, mają klucze do drzwi dnia. Czy odnajdziesz je w świetle poranka? Ziemia pod tobą drży lekko, jakby chciała ci coś powiedzieć. To puls życia, który czeka, aż go zauważysz. Co szepcze ci w tej delikatnej wibracji? Twoje imię rozbrzmiewa w echu, które nie pochodzi z tego świata. To wezwanie z krainy, gdzie czas nie ma władzy. Czy odpowiesz na ten tajemniczy głos? W twoich żyłach płynie rzeka gwiazd, płynna energia wszechświata. Czujesz, jak przyspiesza, jak pcha cię ku nieznanemu? Co odkryjesz, gdy się jej poddasz? Cienie ptaków przelatują nad tobą, a ich skrzydła rysują znaki na niebie. To posłańcy przynoszący wieści z miejsc, do których zmierzasz. Co niosą w swych lotach? Twoje serce bije teraz w rytmie, który synchronizuje się z czymś większym. To taniec kosmosu, który zaprasza cię do kręgu. Czy dołączysz do jego harmonii?
W oddali migoczą światła, których źródła nie widzisz. Są jak latarnie morskie wzywające cię do brzegu, którego jeszcze nie znasz. Czy pójdziesz za ich blaskiem? Twoje słowa, nawet te niewypowiedziane, zaczynają układać się w modlitwę. Wszechświat słucha, pochylając się ku tobie z ciekawością. Co poprosisz, gdy zrozumiesz swą moc? Wokół ciebie wirują nici losu, ale nie są splątane, są żywe. Każda z nich prowadzi do innego jutra, a ty trzymasz ich końce. Którą z nich pociągniesz? Twoje oczy, zwierciadła duszy, zaczynają widzieć ponad horyzontem. Tam, gdzie kiedyś była pustka, teraz rodzi się obietnica. Co ujrzysz, gdy spojrzysz głębiej? Twoje palce muskają niewidzialne struny, a ich drgania budzą muzykę w powietrzu. To melodia, która nie należy do tego świata, lecz woła cię z oddali. Czy odważysz się ją zagrać? W twoim cieniu kryje się kształt, którego jeszcze nie nazwałaś. Porusza się z tobą, ale czasem wyprzedza twe kroki. Kim jest ten tajemniczy towarzysz? Horyzont przed tobą zaczyna falować, jakby był taflą wody dotkniętą wiatrem. Za tą zasłoną coś czeka, coś, co zna twe najskrytsze pragnienia. Co to może być? Twoje włosy unoszą się lekko, jakby przyciągane niewidzialną siłą. To tchnienie z innego wymiaru, które chce cię poprowadzić. Dokąd zmierza ten delikatny powiew? W twoim spojrzeniu rodzi się iskra, która rozświetla mrok wokół ciebie. To płomień, który nie spala, lecz wskazuje drogę. Czy podążysz za jego ciepłem? Dźwięki nocy układają się w słowa, które tylko ty możesz usłyszeć. To zagadka szeptana przez gwiazdy, czekająca na twe rozwiązanie. Jaką tajemnicę skrywają? Twoje stopy dotykają ziemi, ale czujesz, jakbyś unosiła się nad nią. To początek podróży, której ścieżka nie jest wytyczona. Gdzie cię zaprowadzi ta lekkość? W twojej dłoni pojawia się linia, której wcześniej nie widziałaś. To nowa droga na mapie twego losu, świeżo narysowana. Dokąd prowadzi ten nieznany szlak? Twoje westchnienia unoszą się jak dym, tworząc obrazy w powietrzu. Każde z nich jest przepowiednią, którą tylko ty możesz odczytać. Co widzisz w tych ulotnych kształtach? Czas wokół ciebie zwalnia, jakby chciał ci coś pokazać. W tej pauzie kryje się sekunda wieczności, pełna znaczeń. Co dostrzeżesz w jej głębi? Twoje ramiona czują dotyk niewidzialnych skrzydeł, które otulają cię z troską. To obecność, która strzeże cię od zawsze. Czy pozwolisz jej się unieść? W twoim oddechu słychać echo fali, która rozbija się o brzeg nieznanego lądu. To zaproszenie do miejsca, gdzie jeszcze nie byłaś. Czy usłyszysz jej richiamo? Twoje myśli zaczynają płynąć jak rzeka, której nurt przyspiesza z każdym dniem.
W ich głębinach coś błyszczy, coś czeka na odkrycie. Co to za skarb? Wiatr wokół ciebie niesie pył gwiazd, który osiada na twej skórze. Każdy drobny kryształ jest kawałkiem nieba, który staje się twój. Co z nim zrobisz? Twoje serce bije teraz melodią, która przyciąga spojrzenia aniołów. To rytm, który otwiera bramy do tajemnic wszechświata. Czy wejdziesz przez nie? W twoich uszach rozbrzmiewa szelest liści, choć nie ma drzew w pobliżu. To głos natury, który opowiada ci historię bez początku. Co chce ci przekazać? Twoje dłonie zaczynają emanować ciepłem, jakby trzymały niewidzialny płomień. To moc, która budzi się w tobie, gotowa do działania. Jak ją wykorzystasz? W oddali słychać kroki, które nie należą do nikogo, kogo znasz. To ktoś lub coś, co zbliża się z przesłaniem tylko dla ciebie. Kim jest ten przybysz? Twoje oczy dostrzegają teraz kolory, które nie mają nazwy w ludzkim języku. To barwy z krainy poza czasem, które niosą obietnice. Co oznaczają te odcienie? W twoim wnętrzu rośnie drzewo, którego korzenie sięgają gwiazd. Jego gałęzie szepczą o przyszłości, która jest bliżej, niż myślisz. Co zakwitnie na jego konarach? Twoje spojrzenie przyciąga teraz cienie, które poruszają się w rytmie nieznanej melodii. Są jak tancerze na niewidzialnej scenie, zapraszający cię do gry. Czy dołączysz do ich tajemnego tańca? W twoim oddechu rodzi się wiatr, który niesie zapach burzy jeszcze nienazwanej. To zwiastun zmian, które czają się na horyzoncie. Co przyniesie ta nadchodząca fala? Twoje kroki zostawiają teraz ślady, które lśnią w ciemności. To ścieżka, którą tylko ty możesz zobaczyć, prowadząca ku nieznanemu. Czy zaufasz temu blaskowi? W twoich snach pojawia się klucz, który nie pasuje do żadnego zamka. Jest zimny w dotyku, ale pulsuje życiem. Gdzie czeka drzwi, które otworzy? Twoje serce słyszy bicie innego, odległego, lecz coraz bliższego. To echo, które splata się z twoim rytmem, tworząc harmonię. Kto dzieli z tobą ten dźwięk? W twoich dłoniach pojawia się pióro, którego nigdy nie trzymałaś. Jego końcówka mieni się światłem, gotowa pisać słowa przeznaczenia. Co zapisze na kartach twego losu? Twoje włosy zaczynają tańczyć, jakby porwane niewidzialnym wirem. To energia, która otacza cię coraz ciaśniej, szeptając sekrety. Co chce ci zdradzić? W twoim wnętrzu rozbrzmiewa gong, którego wibracje rozchodzą się po kościach. To sygnał, że coś wielkiego budzi się z uśpienia. Czy poczujesz jego moc? Twoje oczy łapią teraz błysk, który znika, nim zdążysz go nazwać. To iskra z innego świata, przynosząca wiadomości w języku gwiazd. Co próbuje ci powiedzieć? Wokół ciebie powietrze gęstnieje, jakby niosło ciężar niewypowiedzianych słów. To obietnica, która czeka, aż ją chwycisz. Czy wyciągniesz po nią rękę?
Twoje palce dotykają teraz nici, które pulsują jak żywe istoty. Są ciepłe, niemal oddychają, prowadząc cię ku zagadce. Dokąd zmierzają te delikatne włókna? W twoim umyśle rodzi się obraz, którego nie malowałaś. To wizja miejsca, gdzie ziemia spotyka się z niebem w pocałunku. Czy odnajdziesz to skrzyżowanie? Twoje uszy wychwytują szmer, który brzmi jak śmiech dziecka w oddali. Nie ma nikogo wokół, a jednak czujesz bliskość. Kto bawi się w tej przestrzeni? W twoim cieniu odbija się kształt korony, której nigdy nie nosiłaś. Lśni lekko, jakby chciała ci przypomnieć o czymś zapomnianym. Co oznacza ten królewski znak? Twoje ciało czuje teraz prąd, który płynie od stóp do głów. To energia ziemi, która łączy się z ogniem nieba. Co powstanie z tego spotkania? W twoich myślach pojawia się imię, którego nie znasz, a jednak brzmi jak dom. To szept z przeszłości lub przyszłości, który cię wzywa. Czy je rozpoznasz? Twoje dłonie zaczynają drżeć, jakby trzymały coś, czego nie widać. To ciężar daru, który jeszcze nie ujawnił swej twarzy. Co kryje się w tym niewidzialnym brzemieniu? W twoim oddechu słychać teraz śpiew ptaków, których skrzydła nigdy nie dotknęły ziemi. To melodia z krainy poza zasięgiem. Czy podążysz za jej nutami? Twoje serce bije teraz jak dzwon, którego dźwięk rozchodzi się poza horyzont. To wezwanie, które przyciąga coś lub kogoś do ciebie. Kto usłyszy ten ton? W twoich oczach odbija się teraz światło księżyca, choć noc jeszcze nie nadeszła. To znak, że czas zaczyna się zginać wokół ciebie. Co ukaże się w tej szczelinie? Dziękuję ci, kobieto o sercu otwartym na tajemnice, za to, że wysłuchałaś moich słów. Twoja obecność jest darem, który rozświetla tę podróż. Proszę, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, wypowiadając lub zapisując 111, to znak, że nasze drogi się połączyły. Nie zapomnij dołączyć do naszego kanału, zasubskrybuj go i aktywuj dzwonek powiadomień. To ważne, bo tam czeka na ciebie więcej objawień, które poprowadzą cię ku światłu. Bądź czujna, gdyż w nadchodzących filmach aniołowie znów przemówią, niosąc przesłania specjalnie dla ciebie.